Sponsorem rozmowy jest Klub jedenaście i jeden.
Dobry wieczór. Witam, Irek Staszczyk, portal Radomsko dwadzieścia cztery. Program W Temacie. Dzisiaj Państwa i moimi gośćmi są pani Monika Bus, witam serdecznie.
Witam.
Klub jedenaście jeden i kolejny reprezentant tego klubu to pan Adrian Bartnik. Witam serdecznie. Pani Moniko, pozwoli Pani, że roz-, zadam pytanie pierwsze panu Adrianowi.
Śmiało.
Jest pan jednym z pierwszych członków klubu jedenaście jeden?
Tak.
Bo ja poinformuję może niezorientowanych, że klub to już chyba minął rok. Pani Moniko, minął rok, gdy rozpoczął swoją działalność.
Minął rok. Minął rok.
Klub jedenaście jeden stworzony został przez przedsiębiorców dla przedsiębiorców. No właśnie, co było taką motywacją, że chciał pan zostać, wejść w szeregi tego klubu?
No na pewno możliwości, które przekazał nam prezes klubu, jakie możemy z tego mieć korzyści.
Mhm.
A dwa, że też no małe firmy w grupie zawsze tutaj lokalnie czujemy się bezpiecznie, możemy z kimś zawsze o naszych problemach porozmawiać. I co też mi zależy, żeby dotrzeć do klientów tutaj z tego regionu, bo bardzo dużo wykonujemy zleceń poza naszymi terenami, grunt, najczęściej Warszawa.
Mhm. Bo pan zajmuje się czym? Pro-, można śmiało powiedzieć?
No, moja firma działa w branży foto-wideo, filmowanie, fotografia, wynajem fotomaszyn, fotobudek, usługi z drona.
Mhm. Mhm.
Więc ogólnie możemy całokompleksowo zrobić czy jakieś wydarzenie eventowe, czy typowo wesele, ale właśnie, że świadczymy usługi w ostatnim czasie daleko, czyli Kraków, Warszawa.
Mhm.
Dlatego głównym motywatorem do klubu, żeby się przyłączyć, było to, żeby tutaj lokalnie.
Ale to było spowodowane czym? Mało, y, mniej zleceń tu z, z terenu radomszczańskiego czy powiatu, że przepraszam za takie określenie, że aż wywiało was do Kraków i południe Polski, czy?
To jest akurat taki trend, taki trend, bo jeden rok było bardzo dużo Kielce, teraz jest bardzo dużo Warszawa.
Mhm. Mhm.
A tutaj znowu w okolicach, jak słyszę, przyjeżdżają stamtąd firmy.
Mhm.
Więc
No ale dobrze, a czym to jest spowodowane? Bo to dosyć interesujące.
reklama chyba, głównie reklama.
Aha, czyli rozumiem,
Pozycjonowanie w internecie, reklama, Facebooki, Instagram.
ale działalność, y, nazwałbym taka trochę trudna w obecnych czasach, biorąc pod uwagę, że teraz ta, ten przemysł foto, wideo, robienie zdjęć, gdzie każdy ma telefon, prawda?
Jak...
Także tu trzeba stanąć na wysokości zadania, żeby...
Znaczy, no na pewno musi być jakość, to jest raz, a dwa, e, no, idziemy w stronę też fotobudek.
No właśnie.
E, mamy kilka tych fotobudek trzysta sześćdziesiąt, co to jest naprawdę teraz hit na obecny czas.
Mhm.
E, więc praktycznie końcówka roku, gdzie branża weselna już tak naprawdę wygasa, no to my eventy robimy cały czas do teraz.
Pandemia trochę przeszkodziła, czy nie?
No trochę tak, ale można było skorzystać z wielu tarcz, więc to chociaż na utrzymanie wystarczyło.
Mhm.
Ale później kolejny rok po pandemii naprawdę zrobiliśmy sto procent przyrostu, więc odbiliśmy sobie tą pandemię z nawiązką. No i ten rok też jest bardzo dobry, ale no na razie właśnie fajnie, że mamy te fotobudki i ten biznes eventowy.
No właśnie, i tu zastanawiam się, bo gdy pierwszy raz rozmawialiśmy, Pani Moniko, to ja sobie tak myślałem, no dobrze, to muszą być z pewnością jakieś propozycje, żeby ten klub żył, bo samo spotykanie się, rozmowy, wymiana własnych doświadczeń, to odnosiłem takie wrażenie, że to jest, będzie, że to nie będzie wystarczające, a tu jednak stoicie na wysokości zadania, bo powstał teraz nowy projekt Naturalny Sukces i to było chyba w tamtym tygodniu nawet spotkanie pierwsze.
Tak, tak. Naturalny sukces to jest, to jest jedna z tutaj z klubowiczek, która ten projekt właśnie, dokładnie i, i tutaj e,
No właśnie, mówię, że to jest... Mhm. Czyli jakieś pomysły się rodzą, które znajdują podatny grunt i można je wcielać w życie.
dokładnie tak, dokładnie tak. I to pomysł tak naprawdę powstał trzynastego stycznia na naszym spotkaniu e, w, w, dokładnie rocznicowym.
Rocznicowym chyba, prawda?
E, pomysł i szybka realizacja, szybkie wdrożenie tego, e, burza mózgów, e, więc każdy cegiełkę do tego wrzucił. I w ekspresowym tempie odbyło się pierwsze nasze spotkanie właśnie pierwszego lutego.
To zdradźmy, co to jest ta, ten naturalny sukces.
Naturalny sukces to jest projekt oparty o cztery filary, w, wobe, właśnie wobec których tutaj działamy.
Mhm.
Jest to zdrowie, e, relacje, e, biznes i rozwój. W oparciu o te cztery filary działamy i chcemy, aby te nasze spotkania e, przyszłościowe, bo te bo te, to spotkanie, które było naturalny, naturalny sukces właśnie w, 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 w lutym, które będzie kolejne, będą to cykliczne spotkania.
Mhm.
I każde z tych spotkań, aby miało właśnie odzwierciedlenie w, ty, w tych czterech filarach. I tak naprawdę zapraszamy też wszystkich, którzy by chcieli współtworzyć te nasze spotkania, w organizacji tych naszych spotkań. Osoby, nie wiem, mamy...
A to będą, to będą tylko takie, nie wiem, czy to dobrze określę, pogadanki, czy coś z tego będzie wynikało, że to przełoży się na współdziałanie firm, które są w klubie.
Mhm. Mhm. Tak, no, tak jak, tak jak teraz to było spotkanie, gdzie nasza klubowiczka Karolina Konieczna e, pokazywała właśnie jogę twarzy, automasaż, automasaż twarzy.
Mhm.
E, mnóstwo kobiet właśnie było, e, uczyło się tego, jak pielęgnować się w domu. Pielęgnacja była na naturalnych produktach, które to właśnie naturalny sukces tutaj promuje.
No to jak się będą pielęgnować same w domu i robi, będą sobie same robili te masaże, to chyba nie przyjdą do, do gabinetu.
Nie, to jest jakby przedłużenie efektu też, tak?
<laughs> Czyli...
Pod okiem takiego specjalisty to jak najbardziej e, też, też jest to konieczne, a później przedłużenie tego efektu poprzez swoje działanie w domu, pielęgnacja w domu na bazie naturalnych produktów, właśnie te, które też naturalny sukces promuje.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Bo kolejny na przykład cykl spotkań, który będzie już w marcu, też pierwszego marca akurat, bo to każda pierwsza środa e, miesiąca, będzie O tematyce, nie będę zdradzała jeszcze takiego tematu, ale mhm.
Mhm.
emocje. To jest też taki temat dość trudny, jak sobie radzić z tymi emocjami. Myślę, że potrzebny.
Ale emocje, które są wywołane czym?
No, chociażby, chociażby tak, chociażby tak.
Trudnościami życia codziennego, mhm. Prowadzeniem firmy, niespinania się co miesiąc.
Chociażby tak, dokładnie. Emocje to, tak, to taki, myślę, że szeroki tutaj obszar może być.
Mhm. Mhm.
I też będzie specjalista, który, który będzie tutaj nam właśnie doradzał, podpowiadał pewne kwestie, jak sobie poradzić w niektórych momentach.
Panie Adrianie, tak zapytam wprost, no bo jest pan pierwszy, jednym z pierwszych członków właśnie klubu. Klub już działa ponad rok dokładnie. Taki wymierny sukces tej współpracy. Tego, że należy pan do klubu jedenaście jeden.
No, szeroki wachlarz specjalistów, a raz, że też korzystamy ze swoich usług do dnia dzisiejszego.
Mhm.
Takie pierwsze, co nawet mi przychodzi do głowy, ostatnio korzystałem z usług prawnika, też w korzystnych warunkach od razu z całą dokumentacją, czy z ubezpieczenia, bo mam kilka samochodów, wychodzą ubezpieczenia i to na każdym kilkaset złotych to robi tak naprawdę kwotę, tak?
No, poza kilkaset złotych tu oszczędza, oszczędzacie pieniądze, a poza tym chyba czas oszczędzacie, bo łatwiej,
Dokładnie.
Dokładnie, to jest inna relacja, tak?
szybciej to załatwić. I, i na, to jest relacja na zasadzie takiej no, relacji koleżeńskiej, prawda, a nie stania w kolejce i czekania jako petent.
Dokładnie tak.
Często są o wiele lepsze oferty, bo tak w mojej branży potrzebuję karty pamięci, dyski w dużych ilościach, a jest nasz klubowicz, który to powiedzmy sprzedaje, ma sklep, więc może zaoferować o wiele korzystniej i czasami wyższe modele, więc dużo korzyści.
Tak, no fajne to jest, że mamy z dość dużego wachlarzu już tutaj osoby w klubie.
Ilu, ilu teraz członków jest w klubie?
No niedawno, jak tutaj był Leszek Stępień, było rozmawiane, to było czterdziestu, a na chwilę obecną mamy już czterdziestu pięciu.
Mhm. Mhm.
I kolej...
Czyli to się powolutku, powoli rozrasta.
Tak, tak, i kolejne rejestracje.
Ale to przez cały, przez, przez, przez cały czas są to właściciele małych i mikroprzedsiębiorstw?
Tak.
Czyli nie pukają do was no, właściciele większych firm?
Póki co nie. Póki co to są to faktycznie takie małe przedsiębiorstwa, które takiego wsparcia potrzebują.
Ja korzystając właśnie z, z obecności waszych przedstawicieli, bo cyklicznie spotykamy się, bo tu zadam to pytanie, pytanie panu Adrianowi. Bardzo dużo się mówi, że niestety to nie jest dobra koniunktura, dobry czas teraz do rozwijania takich małych bądź średnich przedsiębiorstw. Jak pan to z własnej perspektywy widzi? Łatwo jest czy nie? Czy to trzeba mieć...
Znaczy kwestia, myślę, podejścia.
Mhm.
W czasie pandemii firmy się rozwijały, po pandemii teraz się rozwijają. Ja widzę po, po swoich tabelkach w Excelu, że cały czas jak kula śnieżna pędzimy, tylko że osoba musi być zaangażowana.
Mhm.
Tak jak my śledzimy trendy.
A co wam przeszkadza? Bo nie sądzę, że jest tak różowo, że...
Przeszkadza?
Po części duża konkurencja. Znaczy no z naszej strony wiadomo, żeby były niższe podatki, to jest super, ale, ale na to za bardzo wpływu nie mamy, nie?
No na pewno, ale chyba papierologii też jest sporo. Zależy jak, w jakiej branży ktoś się to, to buduje, stwarza problemy.
No na pewno, tak, tak.
Wspomniała Pani teraz o tym projekcie. Czyli w tym projekcie Naturalny Sukces każdy z klubowiczów może wziąć udział? Jakiś może mieć swój wkład?
Tak, każdy.
Bo Pani powiedziała coś, bo no właśnie.
Ale również, ale również nie tylko klubowicze. Również to jest tak naprawdę dla wszystkich. Nawet naturalny sukces, tak, bo naturalny sukces to jest też troszkę jakby coś odrębnego, bo to jest działalność jednej z klubowiczek i zapraszamy tutaj, możemy każdą osobę jakby tutaj wprowadzić do, do tego naszego projektu.
Dla całej społeczności Radomska. Mhm. Mhm.
Wystarczy tylko chęci. Jest mnóstwo osób, które siedzą w domu, nie chcą wyjść nawet gdzieś, pokazać się z różnymi...
Ciekawymi pomysłami, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
I, i są takie zamknięte w sobie, natomiast to jest też po to, żeby się otworzyć. Samo to, że mieliśmy taki pomysł, żeby a dwadzieścia trzydzieści osób jak będzie na tym spotkaniu, to będzie fajnie. Było trzydzieści pięć osób i jeszcze były telefony, ale mieliśmy tylko salę wynajętą na tyle osób, więc, więc więcej osób nie mogło być, tak? E, więc mamy nadzieję, że te kolejne też będą, też będą w takiej gronie osób. E, fajne jest to, że mamy już informacje od, od tych osób, które były, że podobało się, że ciekawie, e, więc tematy przyszłościowe też myślę będą ciekawe. No i zapraszamy.
No to teraz nic innego, tylko musimy Pani zdradzić, nie tyle mnie, co tych, którzy, tym, którzy nas oglądają, jakie będą kolejne tematy.
Mhm.
Jakie pomysły macie?
Mhm. E, coach, który będzie...
Mhm.
Znaczy, nie chcę właśnie tak mówić, mamy jakiś plan w głowie, ale to wszystko jest taka burza mózgów i to wszystko się dzieje tak, tak dość szybko, ponieważ tak jak szybko powstała ta inicjatywa, to, to te pomysły też musi to się troszeczkę uformować wszystko, tak?
No dobrze.
Poukładać. Więc ten kolejny, kolejny temat mhm. będzie związany na pewno z emocjami.
A te spotkania będą cykliczne, raz, dwa razy w miesiącu, czy raz w miesiącu?
Raz w miesiącu. Raz w miesiącu będą zawsze w pierwszą środę każdego miesiąca, no chyba że będzie taka potrzeba, że będziemy robić to dwa razy w miesiącu.
Czyli co, warto należeć, drodzy Państwo, do klubu jedenaście jeden. Wiem, że za każdym razem zadaję to pytanie goszcząc waszych przedstawicieli, ale chyba warto to podkreślić, że chyba mali i mi-, mikroprzedsiębiorcy znaleźli jakieś takie miejsce, no określę to ogólnie na ziemi, ale tu w Radomsku dla siebie, prawda?
Mhm. Myślę, że tak i tak czują się pewnie, bo, bo właśnie te spotkania też są e, takie rodzinne też można powiedzieć, e, co
Mhm. Trochę się pożalicie, trochę
Tak, też, pewnie, że tak, bo, bo też tak jest. Ale co jeszcze mogę dodać? To fajne też jest to, że tutaj Leszek z taką inicjatywą wychodzi, że mm, daje, czyli są warsztaty autoprezentacji, co też uważamy, że są potrzebne dla takich osób.
Mhm. Mhm.
Warsztat autoprezentacji, czy warsztat z, ze zwiększenia sprzedaży, czy też pozyskiwania klientów. To wszystko przed nami. Kto ma życzenie, kto chce z tego skorzystać, będąc klubowiczem, to to jest, to jest w ofercie i też tak, tak, tak.
Czyli zbieranie nowych doświadczeń, które są bardzo, bardzo są przydatne. No to nic, tylko pogratulować i życzyć wytrwałości Wam i nowych, ciekawych pomysłów do, w realizacji. Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Państwu dziękuję za uwagę. Był to kolejny program W Temacie na portalu radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Sponsorem rozmowy jest Klub jedenaście i jeden.